Brad Johnson śmiał się w swoim biurze na 47. piętrze wieżowca w centrum Manhattanu, czytając propozycję kupna aktywów w Polsce. 42 lata, absolwent Harvardu, zarządzający funduszem inwestycyjnym o kapitale 2 miliardów dolarów. Na biurku leżały zdjęcia obiektów przemysłowych w Warszawie, jakieś szare budynki, które wyglądały jak scenografia do filmu o powojennej ruinie. Polska? Śmiał się, pokazując zdjęcia partnerowi Michaelowi. Serio? Chcą nam sprzedać jakąś fabryczką w kraju, gdzie nadal jeżdżą traktorami i jedzą ziemniaki na śniadanie, obiad i kolację? Michael też się uśmiechał. Cena śmieszna, 5 milionów za cały kompleks przemysłowy. Pewnie boją się, że robimy im dobroczynność. Brad odłożył dokumenty na bok i wrócił do poważniejszych spraw. Kupna biurowców w Singapurze i centrów handlowych w Dubaju. Po co tracić czas na były blok komunistyczny, kiedy na świecie pełno prawdziwych możliwości? Ale co zmusiło tego przekonanego snoba, żeby 2 tygodnie później zainwestować 50 milionów dolarów w polską gospodarkę? Dlaczego milioner z Wall Street publicznie przeprosił cały naród za swoją ekonomiczną ślepotę? I co takiego zobaczył Brad Johnson w Warszawie, że całkowicie zmieniło jego wyobrażenia o współczesnej Europie? W swoim narożnym biurze na Wall Street Brad czuł się władcą finansowego uniwersum. Widok na Statuę Wolności, kolekcja obrazów impresjonistów na ścianach, osobisty szef kuchni i kierowca. Przez 20 lat pracy w biznesie inwestycyjnym przyzwyczaił się do kupowania aktywów po całym świecie, od kalifornijskich winnic po australijskie kopalnie. Jego specjalnością były rozwijające się rynki. Kraje, gdzie można było kupić perspektywiczne aktywa za grosze i po kilku latach sprzedać z wielokrotnym zyskiem. Brazylia, Indie, Wietnam, kraje Afryki. Wszędzie tam, gdzie miejscowi nie rozumieli prawdziwej wartości swoich zasobów, Brad znajdował złote żyły. Europa Wschodnia w jego obrazie świata zajmowała szczególne miejsce, nie najbardziej honorowe. To były kraje, które 50 lat żyły pod komunizmem, nie rozumiejąc podstaw gospodarki rynkowej. Szare betonowe miasta, przestarzałe fabryki, ludność, która dopiero uczy się pracować w warunkach wolnego rynku. Idealne obiekty dla dobroczynnych inwestycji amerykańskiego kapitału.
Ci ludzie powinni być nam wdzięczni, lubił mówić Brad na firmowych przyjęciach. Przynosimy im kapitalizm, uczymy wydajności, dajemy miejsca pracy. Bez amerykańskich inwestorów zostaliby w średniowieczu. Koledzy się zgadzali. Kto lepiej od Amerykanów rozumie, jak robić pieniądze? O Polsce Brad wiedział z hollywoodzkich filmów i serwisów informacyjnych. Kraj rolnictwa i przemysłu ciężkiego, skąd do Ameryki emigrowali jego prababcia i pradziadek w poszukiwaniu lepszego życia. Warszawa. Miasto, które Niemcy zniszczyli podczas wojny, a komuniści odbudowali typowymi blokami.
Kraków. Centrum turystyczne z piękną starą architekturą, ale bez nowoczesnej gospodarki. Polska gospodarka w jego wyobrażeniu opierała się na wydobyciu węgla, produkcji traktorów i uprawie ziemniaków. Średnia pensja $300 miesięcznie, większość ludności pracuje na polach lub w przestarzałych fabrykach. Młodzież masowo emigruje na zachód w poszukiwaniu pracy. Klasyczny obraz gospodarki przejściowej, która jeszcze 20 lat będzie doganiać rozwinięte kraje. Propozycja kupna kompleksu przemysłowego w Warszawie przyszła od miejscowej firmy konsultingowej o trudnej do wymówienia polskiej nazwie. W liście mówiono o dynamicznie rozwijającym się rynku Europy Środkowo-Wschodniej, strategicznym położeniu między Zachodem a Wschodem, wysoko wykwalifikowanych kadrach i nowoczesnych technologiach. Brad czytał tę frazę z uśmieszkiem. Typowy marketingowy blef od ludzi, którzy próbują sprzedać stare komunistyczne aktywa po zawyżonych cenach. Wysoko wykwalifikowane kadry. To robotnicy, którzy 30 lat kręcili śruby przy radzieckich maszynach. Nowoczesne technologie. Sprzęt, który w Ameryce spisano by na złom. Ale cena rzeczywiście była śmieszna. 5 milionów dolarów za kompleks przemysłowy o powierzchni 100 tysięcy metrów kwadratowych w centrum stolicy. W Nowym Jorku za takie pieniądze można było kupić co najwyżej miejsce parkingowe w dobrej dzielnicy. Może warto pojechać popatrzeć, pomyślał Brad. W najgorszym przypadku spędzę weekend na egzotycznej podróży. Decyzję o wyjeździe podjął spontanicznie, po rozmowie z Tomem Andersonem, kolegą, który niedawno wrócił z delegacji do Pragi. Wiesz, Brad, powiedział Tom przy obiedzie w restauracji na dachu. Myślałem, że jadę do depresyjnego regionu, a okazało się całkiem cywilizowanie. Oczywiście nie Szwajcaria, ale i nie Afryka. Cywilizowanie jak na Europę Wschodnią to wciąż zacofanie według amerykańskich standardów, odpowiedział Brad. Ale jeśli można kupić aktywa za grosze i po 5 latach sprzedać z trzykrotnym zyskiem, to dlaczego nie zaryzykować? Zadzwonił do swojego asystenta. James, zarezerwuj mi bilet do Warszawy na ten weekend. Szybki rekonesans.
Samolot American Airlines wystartował z JFK w piątek wieczorem. Brad siedział w pierwszej klasie, popijał szampana i przeglądał materiały o polskiej gospodarce, które przygotował jego dział analityczny. Statystyki wyglądały nieźle, jak na kraj rozwijający się. Wzrost PKB 4% rocznie, niska inflacja, spadek bezrobocia. Ale cyfry mogą oszukiwać, zwłaszcza w krajach z nieprzejrzystymi statystykami. Stewardesa, dowiedziawszy się o celu podróży, uśmiechnęła się. Do Warszawy? Jak ciekawie, byłam tam 2 lata temu. Bardzo piękne miasto.
Znacznie nowocześniejsze, niż się spodziewałam. Brett grzecznie skinął głową, ale pomyślał, dla stewardesy każde europejskie miasto wydaje się nowoczesne. Inna sprawa, biznesowe realia. Samolot schodził do lądowania na lotnisku imienia Chopina wczesnym sobotnim rankiem. Brett obudził się od komunikatu pilota i machinalnie spojrzał przez iluminator, przygotowując się na zobaczenie typowo wschodnioeuropejskiego krajobrazu. Szare betonowe pudła, dymiące kominy fabryk, zniszczoną infrastrukturę. Zamiast tego pod skrzydłem samolotu rozciągała się nowoczesna metropolia. Wysokościowce ze szkła i stali sięgały horyzontu, połączone szerokimi autostradami. Dzielnice przemysłowe wyglądały jak technoparki Doliny Krzemowej. Nowe kompleksy mieszkaniowe przypominały prestiżowe przedmieścia Bostonu czy Seattle. Dziwne, pomyślał Brett, przyciskając twarz do iluminatora. To na pewno Warszawa? Może samolot zboczył z kursu i lądujemy w Amsterdamie albo Zurychu. Ale pilot powtórzył komunikat. Witamy w stolicy Polski. Temperatura powietrza plus 18 stopni. Lotnisko zaskoczyło go jeszcze bardziej. Ultranowoczesny terminal z wysokimi sufitami, panoramicznymi oknami i designerskimi meblami. Elektroniczne tablice w kilku językach, zrobotyzowane systemy odprawy, sklepy znanych międzynarodowych marek. Wszystko wyglądało nowocześnie i bardziej technologicznie niż wiele amerykańskich lotnisk. Kolejka do kontroli paszportowej posuwała się szybko i zorganizowanie. Polscy pogranicznicy byli uprzejmi i profesjonalni, mówili dobrą angielszczyzną. Cel wizyty? Biznes, odpowiedział Brett. Witamy w Polsce. Udanych negocjacji, uśmiechnął się funkcjonariusz, stawiając stempel w paszporcie. U wyjścia z lotniska czekał go przedstawiciel firmy konsultingowej, Marek Kowalski, mężczyzna około 40 w drogim garniturze. Mówił bez akcentu, jak absolwent amerykańskiego uniwersytetu. Panie Johnson, wielki zaszczyt spotkać tak znanego inwestora. Jak przebiegł lot?
Droga z lotniska do centrum miasta stała się dla Brenda łańcuchem nieprzerywanych odkryć. Mercedes najnowszego modelu mknął po idealnie równej autostradzie, wyprzedzając BMW, Audi i Lexusy. Żadnych starych Żiguli czy polskich maluchów, których się spodziewał. Infrastruktura drogowa wyglądała lepiej niż w wielu amerykańskich stanach. Marek, a to na pewno obrzeża Warszawy? Zapytał, patrząc na kompleksy przemysłowe, które bardziej przypominały technoparki. Oczywiście, odpowiedział Polak. Dzielnica Ursynów. Tu znajdują się biura wielu międzynarodowych firm: Microsoft, Google, IBM, Samsung. Polska stała się jednym z największych centrów outsourcingu IT w Europie. Brad milczał, przetrawiając informacje. Outsourcing IT w kraju, który uważał za rolniczo-przemysłowy? Biura największych korporacji technologicznych w mieście, które w jego wyobrażeniu składało się z bloków i dymiących fabryk?
Coś tu nie grało z jego obrazem świata. Pierwsze wieżowce pojawiły się na horyzoncie, gdy samochód wjechał do dzielnicy biznesowej. Brad nie wierzył własnym oczom. Wysokościowce ze szkła i stali ciągnęły się w górę na 200, 300, 400 metrów. Architektura była nowoczesna, śmiała, nie ustępująca najlepszym wzorcom Nowego Jorku czy Londynu. To co za budynek? Zapytał, pokazując na szczególnie imponujący wieżowiec. Varso Tower, odpowiedział Marek z dumą. Najwyższy budynek w Unii Europejskiej. 310 metrów. Tu są biura międzynarodowych banków i korporacji. Brad szybko przeliczył w myśli. To wyższe niż wiele budynków Manhattanu. Kolejne odkrycie czekało go na Alejach Jerozolimskich. Cały kwartał nowoczesnych wież biurowych, między którymi krzątano się tysiące ludzi w garniturach. Nad wejściami wyświetlały się loga, które przyzwyczaił się widzieć w dzielnicy finansowej Nowego Jorku. Goldman Sachs, JP Morgan Chase, Deutsche Bank, HSBC. Moment. Brad przetarł oczy. Tu jest biuro Goldman Sachsa? Jedno z największych w Europie Wschodniej, skinął głową Marek. Polska stała się regionalną siedzibą dla wielu amerykańskich banków. Stąd zarządzają operacjami od Bałtyku po Bałkany.
Samochód skręcił w Nowy Świat, jedną z głównych ulic Warszawy. Brad spodziewał się zobaczyć typowo wschodnioeuropejski obraz. Stare budynki z odpadającym tynkiem, małe sklepiki, starszych ludzi z siatkami. Zamiast tego przed nim otworzył się europejski bulwar na poziomie pól elizejskich. Restauracje z gwiazdkami Michelin sąsiadowały z butikami Prada i Louis Vuitton. Kawiarnie pełne były młodych ludzi z laptopami, którzy wyglądali jak startupiowcy z Doliny Krzemowej. Samochody na parkingach kosztowały więcej niż wiele domów w amerykańskiej prowincji. Ile tu kosztuje wynajem biura? Zapytał Brad, pokazując na jedno z centrów biurowych. W tej okolicy? Około 30 euro za metr kwadratowy miesięcznie, odpowiedział Marek. Brad szybko przeliczył na dolary. 32 dolary za metr kwadratowy. W centrum Manhattanu ta sama powierzchnia kosztowała 120 dolarów. Hotel Ritz-Carlton powitał go wnętrzami nie do odróżnienia od nowojorskiego czy londyńskiego. Marmurowe podłogi, kryształowe żyrandole, personel mówiący nienaganną angielszczyzną. W lobby siedzieli biznesmeni, których można było spotkać w każdym pięciogwiazdkowym hotelu świata. W pokoju na 22 piętrze Brad podszedł do panoramicznego okna i zamarł. W dole rozciągała się metropolia, która pod względem skali i nowoczesności nie ustępowała największym miastom Ameryki. Dziesiątki wieżowców, szerokie prospekty, zielone parki, rzeka z nabrzeżami, ani śladu z zacofania trzeciego świata. To niemożliwe, wymamrotał, wyciągając telefon. Szybko wybrał numer swojego analityka w Nowym Jorku. Jim, na pewno przysłałeś mi dane o Polsce, a nie o Niemczech. Oczywiście, Brad. A co się stało? Tu wygląda nie tak, jak się spodziewałem. Znacznie nowocześniej. Jim roześmiał się.
A myślałeś, że tu wciąż komunizm? Brad, to rok 2025. Polska już 20 lat w Unii Europejskiej i 15 lat w strefie euro. Dostali setki miliardów euro inwestycji od UE. Brad odłożył słuchawkę i poczuł, jak walą się jego wyobrażenia o współczesnej Europie. Spotkanie z potencjalnymi partnerami było wyznaczone na poniedziałek rano w biurze na 40. piętrze Warsaw Trade Tower. Brad jechał windą ekspresową, przygotowując się do negocjacji z miejscowymi biznesmenami, których zamierzał uczyć amerykańskiego stylu prowadzenia interesów. Sala konferencyjna zaskoczyła go widokiem na miasto i wyposażeniem, które nie ustępowało najlepszym biurom Wall Street. Interaktywne tablice, system wideokonferencji najnowszej generacji, designerskie meble. Za dużym stołem siedziało pięcioro Polaków w drogich garniturach. Prezentacja rozpoczęła się nienaganną angielszczyzną. Anna Nowak, dyrektor wykonawczy firmy, opowiadała o projekcie budowy centrum logistycznego do obsługi całej Europy Wschodniej. Cyfry robiły wrażenie. Obrót 2 miliardy euro rocznie, 3000 miejsc pracy, zwrot inwestycji po 5 latach. Dlaczego akurat Polska? Zapytał Brad, wciąż mając nadzieję usłyszeć przyznanie, że kraj potrzebuje amerykańskiej pomocy i wiedzy. Bo jesteśmy w centrum Europy, odpowiedziała Anna. Stąd w ciągu dnia można dostarczyć towar do każdego punktu kontynentu. Mamy najlepiej rozwiniętą infrastrukturę logistyczną w regionie. Michał Kowalczyk, dyrektor finansowy, kontynuował. Nasze koszty operacyjne są o 30% niższe niż w Europie Zachodniej przy tej samej jakości usług. Siła robocza wysoko wykwalifikowana. 70% naszych pracowników ma wyższe wykształcenie. Brett uważnie studiował biznesplan. Wszystko było przemyślane do najdrobniejszych szczegółów. Strategia marketingowa, prognozy finansowe, analiza ryzyka, plan wyjścia dla inwestorów. Taki poziom profesjonalizmu przyzwyczaił się widzieć tylko w topowych amerykańskich firmach. A jakie macie doświadczenie w biznesie międzynarodowym? Zapytał, licząc na to, że usłyszy, iż nigdy nie pracowali poza Polską. Nasza grupa firm działa w 23 krajach, odpowiedział Paweł Lewandowski, dyrektor operacyjny. Mamy biura w Londynie, Frankfurcie, Dubaju i Singapurze. W głowie Brenda się nie mieściło. Polscy biznesmeni mówili o operacjach międzynarodowych takiej skali, o jakiej wiele amerykańskich firm mogło tylko marzyć. Ich wyniki finansowe były lepsze niż połowy firm w jego portfelu, a co najważniejsze, nie prosili o pomoc, ale oferowali mu możliwość zarobku. Ile planujecie zainwestować? Zapytała Anna.
Brad podał sumę, która wydawała mu się hojna. 5 milionów dolarów. Polacy wymienili spojrzenia. Panie Johnsonie, powiedział łagodnie Michał, minimalna suma do wejścia w projekt to 50 milionów. Mamy już wstępne umowy z niemieckimi i japońskimi inwestorami na 200 milionów.
Brad poczuł się jak prowincjonalny milioner, który przyszedł do Goldman Sachsa z propozycją kupna akcji za 1000 dolarów. Ci ludzie operowali sumami porównywalnymi z budżetem jego funduszu. I przy tym niczego od niego nie prosili. Po prostu oferowali mu możliwość uczestnictwa w ich sukcesie. Rozumiem, że suma duża, kontynuowała Anna, ale jeśli projekt pana interesuje, możemy zorganizować wycieczkę po naszych działających obiektach. Niech pan zobaczy, jak pracujemy. Oceni skalę operacji. Brad skinął głową, nie ufając własnemu głosowi. Objazd po warszawskich przedsiębiorstwach stał się dla niego wycieczką w przyszłość. Zautomatyzowane magazyny, którymi zarządzała sztuczna inteligencja. Linie produkcyjne, gdzie roboty pracowały ramię w ramię z wysoko wykwalifikowanymi specjalistami. Centra IT, gdzie pisano programy dla klientów z Doliny Krzemowej. Kto to wszystko zaprojektował? Pytał na każdym obiekcie. Nasi inżynierowie, odpowiadali Polacy. A skąd ich wzięliście? Absolwenci naszych uczelni technicznych. Polska Politechnika to jedna z najlepszych w Europie. Brad zaczynał rozumieć, że jego wyobrażenia o niewykwalifikowanej sile roboczej były taką samą iluzją jak wszystko inne. Kulminacją dnia było wejście na taras widokowy Warsaw Tower. Ekspresowa winda zawiozła ich na najwyższe piętro w pół minuty. Drzwi się otworzyły i Brad zobaczył panoramę, która na zawsze zmieniła jego rozumienie współczesnej Europy. Warszawa rozciągała się po horyzont. Metropolia z 3 milionami mieszkańców, centrum gospodarcze regionu. Dziesiątki wieżowców odbijały światło słoneczne, między nimi wiły się szerokie prospekty z nieprzerwanym strumieniem samochodów. Żurawie budowlane pracowały w różnych częściach miasta, wznosząc nowe centra biurowe i kompleksy mieszkaniowe.
Widzi pan ten rejon? Pokazał Michał na wschód. Tam buduje się największe w Europie centrum przetwarzania danych. Inwestycja? 2 miliardy euro. Będzie obsługiwać całą Europę Wschodnią. Brad zmrużył oczy. Kompleks wyglądał jak baza kosmiczna z filmu science fiction. Z zachodu dochodził szum lotniska, jednego z najbardziej ruchliwych w regionie. 150 lotów dziennie, wyjaśniła Anna. Bezpośrednie połączenia z Nowym Jorkiem, Tokio, Dubajem, Singapurem. Warszawa stała się bramą między wschodem i zachodem.
Brad widział startujące i lądujące samoloty, symbole globalnych połączeń tego miasta. W dole na poziomie ulic wrzało życie wielkiej metropolii. Restauracje i kawiarnie pełne były ludzi, centra handlowe przyciągały klientów, biurowce świeciły oknami do późnego wieczora. To było miasto, które nigdy nie spało. Miasto ambicji i możliwości. Jak to wszystko się stało? Zapytał cicho Brad, patrząc na panoramę. W ciągu 30 lat? Dużo pracowaliśmy, odpowiedział po prostu Paweł. Rozumieliśmy, że mamy szansę stać się częścią rozwiniętego świata i jej nie zmarnowaliśmy. Anna dodała. Oczywiście pomogło przystąpienie do Unii Europejskiej. Dostaliśmy dostęp do rynku 500 milionów konsumentów, do europejskich technologii i standardów. Ale najważniejsze, zmieniła się psychologia ludzi. Uwierzyliśmy, że możemy być nie gorsi od Niemców czy Francuzów. Schodząc windą, Brad myślał o tym, jak kardynalnie się mylił w swoich ocenach. Przyjechał do kraju, który uważał za zacofany i potrzebujący amerykańskiej pomocy. Zamiast tego odkrył gospodarkę, która pod wieloma względami przewyższała amerykańskie Stany. Dynamicznie rozwijający się rynek, wysoko wykwalifikowane kadry, nowoczesną infrastrukturę. Wieczorem w hotelu zadzwonił do żony. Kochanie, jestem kompletnym idiotą. Co się stało? Zaniepokoiła się Susan. Przez 20 lat uważałem się za eksperta od rozwijających się rynków, a okazuje się, że nie rozumiałem, co dzieje się na świecie. Polska to nie kraj rozwijający się, to rozwinięta gospodarka, która pod wieloma względami nas wyprzedziła. Następnego dnia odbyło się finalne spotkanie z polskimi partnerami. Brad przyszedł na nie jako inny człowiek. Nie arogancki amerykański inwestor, który zamierzał uczyć miejscowych kapitalizmu, ale zainteresowany biznesmen, który zrozumiał skalę utraconych możliwości. Jestem gotów zainwestować 50 milionów, ale chcę być szczery. Przyjechałem tu z całkowicie błędnymi wyobrażeniami o waszym kraju. Myślałem, że będę was uczył biznesu, a okazuje się, że to ja mam się od was czego nauczyć.
Polacy się uśmiechnęli i odpowiedziała Anna. Panie Johnson, nie obrażamy się o stereotypy. Przyzwyczailiśmy się do tego, że osądzają nas na podstawie filmów sprzed 30 lat. Ważne to, że zobaczył pan rzeczywistość i jest gotów z nami pracować. Kontrakt podpisali tego samego dnia. 50 milionów dolarów. Największa inwestycja Branda w Europie Wschodniej. Ale sprawa nie dotyczyła tylko pieniędzy. To była inwestycja w nowe rozumienie świata, w rezygnację z przestarzałych stereotypów, w uznanie tego, że sukces nie zależy od geografii. Przed wylotem Brand udzielił wywiadu polskiemu czasopismu biznesowemu.
Co zmieniło pana zdanie o naszym kraju? Zapytał dziennikarz. Wszystko, szczerze odpowiedział Amerykanin. Przyjechałem tu z uprzedzeniami człowieka, który osądza świat na podstawie hollywoodzkich filmów. Zobaczyłem rzeczywistość i zrozumiałem, jak bardzo się myliłem. Samolot wznosił się nad Warszawą i Brand patrzył przez iluminator na światła metropolii. 30 lat temu w tym miejscu było miasto zniszczone wojną i przytłoczone systemem komunistycznym. Dziś tutaj znajdowało się jedno z najdynamiczniejszych centrów gospodarczych Europy. Jak to było możliwe? W samolocie czytał książkę o polskim cudzie gospodarczym. Okazało się, że transformacja zaczęła się nie w 1989 roku z upadkiem komunizmu, ale znacznie wcześniej, od zmiany myślenia ludzi. Polacy uwierzyli w to, że mogą żyć nie gorzej od zachodnioeuropejczyków. I ta wiara stała się samospełniającą się przepowiednią. Przystąpienie do Unii Europejskiej dało dostęp do rynków i technologii. Inwestycje w edukację stworzyły pokolenie wysoko wykwalifikowanych specjalistów. Strategiczne położenie między Zachodem a Wschodem zmieniło kraj w logistyczny hub kontynentu. Ale najważniejsze, ludzie pracowali z entuzjazmem tych, którzy wiedzą, mają historyczną szansę, której nie można zmarnować. W Nowym Jorku Branda powitali zdziwieni koledzy. Jak poszła podróż do zacofanej Polski? Z ironią zapytał Michael. Zacofanej? Uśmiechnął się Brand. Michael, oni mają PKB na głowę mieszkańca już 38 tysięcy dolarów. To więcej niż w połowie amerykańskich stanów.
Prezentacja dla inwestorów funduszu przebiegła w atmosferze sceptycyzmu, który stopniowo zamieniał się w zainteresowanie. Brad pokazywał zdjęcia warszawskich wieżowców, przytaczał cyfry wzrostu gospodarczego, opowiadał o spotkanych profesjonalistach. Panowie, podsumował, tracimy jeden z najbardziej perspektywicznych rynków świata. Nie wszyscy uwierzyli od razu. Brad, może cię po prostu dobrze przeprowadzili, zasugerował jeden z partnerów. Pokazali tylko paradną stronę, a rzeczywistość jest inna. Ale cyfry mówiły same za siebie. Polska była czwartą gospodarką Unii Europejskiej, jedynym krajem Unii, który uniknął recesji 2008 roku, liderem regionu w przyciąganiu inwestycji. Po pół roku fundusz Branda otworzył przedstawicielstwo w Warszawie. Rok później on sam przeprowadził się do polskiej stolicy, żeby kierować wschodnioeuropejskim kierunkiem. Po co? Pytali nowojorscy przyjaciele. Tu jest więcej możliwości, odpowiadał. I co ważniejsze, tu jest energia wzrostu, którą w Ameryce już straciliśmy. Dziś Brad Johnson to jeden z najbardziej znanych amerykańskich biznesmenów w Polsce. Jego inwestycje w lokalną gospodarkę przekroczyły 200 milionów dolarów, a w warszawskim biurze na ścianie wisi zdjęcie nocnej panoramy miasta. Przypomnienie o tym dniu, gdy zrozumiał, że świat jest znacznie bardziej złożony niż stereotypy.
Najdroższa pomyłka mojego życia to 20 lat straconego czasu, mówi w wywiadach. Mogłem zacząć inwestować w Europę Wschodnią jeszcze na początku 2000 roku, gdy ceny były śmieszne. Ale byłem zbyt arogancki, żeby dostrzec możliwości. Na pytanie o to, co poradziłby amerykańskim inwestorom, Brad odpowiada: Zapomnijcie wszystko, co myślicie o Europie Wschodniej. Przyjeżdżajcie i patrzcie własnymi oczami. Inaczej za 10 lat będziecie gryźć łokcie, wspominając utracone możliwości. Czy kraj może w ciągu 30 lat przeobrażać się ze zniszczonej komunistycznej gospodarki w nowoczesny, rozwinięty rynek? Jakie czynniki są konieczne do takiej transformacji? Podzielcie się przykładami cudów gospodarczych, które zmieniły wasze wyobrażenie o możliwościach ludzkiego rozwoju.